Witam w kolejnym filmiku. Muszę przyznać, że taki jasny kolor przy ciemnych włosach, przy takiej brunetce jak jestem i teraz nią jestem, to muszę powiedzieć, że taki kolor, takie właśnie ecru, nie ecru, w ogóle bardzo ładny odcień ecru w ogóle. Bardzo pasuje. Muszę przyznać, że pięknie się komponuje. No, nie byłoby efektu przy jasnych włosach. Przechodzę z kolejnym odcinkiem serii mainstreamowej. Playlista jest mainstream różne. Albo tutaj zastanawiam się, albo będzie to odcinek kolejny, kolejna marka mainstreamowa, albo kolejny przegląd mainstreamowy, który to przeglądów już chyba są chyba 3, a odcinków marki mainstreamowe, te przeglądy, wydaje mi się, że jest 6 albo 7 odcinków. Teraz tak się zastanawiam, co <laughs> wybrać i chyba, nie wiem, dam sobie chyba trudne zadanie. Dam sobie trudne zadanie, mianowicie zapachy słodkie, a wiadomo, ja za nim nie przepadam i to jeszcze w mainstreamie, i to jeszcze w mainstreamie nie ogólnie, tylko w mainstreamie aktualnie dostępnym, czyli zadanie mega trudne, żeby znaleźć te perełki na tle tych słodko, nic nie wnoszących, zasłodzonych, zgrzytających, pospolitych, mdlących, wypłaszczających się, płaskich, niepłaskich zapachów. Myślę, że w zapachach słodkich to wiadomo, że trzeba wziąć pod uwagę, że to mogą być różnego typu słodycze, to mogą być owoce słodkie, kwiaty słodkie, jakieś takie bardziej klimaty gourmand, różne. Co bym wskazała? Słodycz szlachetną, taką zaokrągloną, ma Burberry Woman, o którym już wspominałam w odcinku z Burberry i nie tylko. Na pewno daje to. Na pewno ten zapach, który się zdecydowałam, Deep Red z Hugo Bossa, dlatego że on ma słodycz, ale taką wieczorową, zadziorną. Takie sprawdzanie go po czasie zaskutkowało tym, że w końcu nabyłam flakon i jak go posprawdzam przynajmniej kilka razy, to oczywiście będzie osobne omówienie, dlatego że wyróżnia się. To trzeba zaznaczyć, on się wyróżnia. Wanilię, nie przepadam za wanilią, tutaj wanilie mainstreamowe. Natomiast zdarzają się testery Kenzo Amour, budyniowa wanilia, waniliowe Dolce & Gabbana klasyczne One i Hypnose. I one są w zasadzie waniliami udanymi z mainstreamu. Kolejne zapachy, jeżeli chodzi o słodkie, które warto tutaj wymienić, myślę, że Burberry Brief klasyczna woda perfumowana jak najbardziej. Nie wiem już ile tego mamy, ale jest tego dużo. Kwiaty na słodko, białe kwiaty na słodko, jaśmin na słodko, klasyczny Alien z Muglera, ale właśnie klasyczny Alien, niekoniecznie te późniejsze. Nie wiem, na ile go tam nie, może nie popsuto, mam nadzieję, że nie popsuto, ale to jest dobry zapach. Można lubić, nie lubić, ale nie można mu powiedzieć, że ten klasyczny Alien woda perfumowana, że to jest zapach zły. Bo już ta najnowsza wersja, to taki rozwodniony, jakiś tam trochę owocowy. Nie, nie, nie.
Patrzę po mainstreamie, który jest jeszcze dostępny, bo to Hypnos pojawia się, bo właśnie to się pojawiają. Gdzieś tam się jeszcze pojawia, więc też bym jeszcze wymieniła Tresor Midnight Rose Lancome, czyli róża, trochę z malinami, na słodko, w takim klimacie jest dosyć Angel Nova, ale trochę gorzej. Co jeszcze bym tutaj wskazała? Trzeba po prostu iść różnymi markami i się zastanawiać, czy w jakiejś marce tutaj należałoby coś wyróżnić. Ja obserwuję niestety, że tak powiem, staczanie się wielu marek mainstreamowych. W złą to stronę idzie. Te słodkości nie są wysokich lotów, więc bardziej to celowanie właśnie w te berbery, nie berbery, klasycznego, dawnego Aliena, jakby w to, co już po prostu swoje lata ma. A w ogóle a propos <laughs> mainstreamu, muszę sobie namierzyć mój wcześniejszy, ten taki z czerwonym korkiem Dolce & Gabbana. Nie wiem, jak one się tam nazywają, bo tam i zmieniali. W każdym razie to jest intrygujący zapach, to jest intrygujący mainstream i klasa, pomysł, wyrazistość, charyzma. Muszę sobie namierzyć mój flakonik, bo on jest tak intrygujący. Tak mi się zachciało w tym momencie, jak opowiadam to mainstreamie, mieć go, posprawdzać. Mogłam go teraz mieć, bo to jest taka intrygująca elegancja. Mega silny zapach. Coś bardzo ciekawego. Taka perełka mainstreamu, taka perełka Dolce & Gabbana, zresztą Dolce & Gabbana będą osobne filmy. Ale tak sobie mrugam, bo tak mi się podoba ten efekt pastelowy na oczach i do tych ciemnych włosów. Tak nieskromnie powiem, a jeszcze tak w ogóle wiosennie, różowo. A ja w ogóle już wracam na Dzień Kobiet, ale super mam niespodziankę na Dzień Kobiet. Mam wrażenie, że coś mi zaraz tu wyskoczy. Rzadko mi coś wyskakuje, ale jak na złość pewnie mi tutaj dużo podróży było, więc... Chociaż moja mama tu chyba ma jakieś lekarstwo, mam nadzieję, że to mi przez noc go i na razie to tak czuję, że wyskoczy, ale mam nadzieję, że to lekarstwo mi pomoże, żebym nie miała takiej niespodzianki no jutro na Dzień Kobiet na powrót. Co jeszcze? W ogóle ten kolor mam wrażenie, że mi służy, bo ja kilogramowo nie mam dużo kilogramów jakby, ale ja przez te różne rzeczy po prostu jestem jak tak opuchnięta wszędzie, to nawet widać, że przez to opuchnięcie potem zupełnie inne rozmiary ubrań i tak dalej, a jeszcze ten kolor to jakoś tak daje radę, bo on tak trochę wysmukla. Tyle dobrze, póki ja nie będę mogła wrócić do dawnego rozmiaru, ale mam nadzieję, że zaraz to szybko wrócę. Muszę pewne rzeczy pod kątem tych wyników robić, no i to wróci, no ale to jest trochę ciężkie. Natomiast, co ja chciałam powiedzieć?
To, że jeszcze jeżeli chodzi o mainstream i taki właśnie przegląd mainstreamu udanego z tych słodkich, idę po kolei różnymi markami. Jeszcze nie wiadomo, jak tego Toma Forda traktować teraz. To była taka marka bardziej w stronę niszy w perfumeriach w tym momencie, już po przejęciu marki, po tym co się dzieje, mainstream. Także Black Orchid by tutaj można było dać, bo jest to taka wieczorowa słodycz i dostępne są. Trzeba by było iść po kolei. Czy coś bym z Armani tutaj dała, koniecznie wyróżniła? To trzeba by iść tak po kolei. No z Bossa słodkie są te akordy z pomarańczą, czekoladą. Więc też tutaj by można było wyróżnić ponownie. Z Kenzo to mówiłam, w ogóle chyba Julia pisała, jest chyba jakieś nowe Kenzo. Ten maczek jakiś nowy. Nie wiem, czego sprawdziłam te jumbo na lotnisku. Może to mi się spodobał. Nie wiem, ale sprawdzę, będę mieć na uwadze. Ale nie wiem, czy sprawdzę teraz, czy w podróży, czy już po prostu w Gdyni, Gdańsku, gdzieś po powrocie, zobaczymy. Chyba będę mieć dosyć luźny przyszły tydzień. Ponieważ pan od remontu do totalnie już ostatnich poprawek, już kuchnia skończona ogólnie. Można wziąć, że skończona, ale takich już mikropoprawek. Ale jest typowo skończona, można z niej normalnie korzystać, jest skończona, jest przepiękna i w ogóle, ale pan jeszcze musi poprawić pewien błąd, ale to nie wpływa na funkcjonowanie kuchni. Ale pan będzie dopiero dziś pewnie nie w tym, a w kolejnym, chociaż nie. Przychodzi pan jeszcze troszeczkę coś mi zrobić z tymi żaluzjami, z pewną sprawą. No, więc, ale będę mieć dosyć luźny tydzień, chyba, więc może podskoczę. Co jeszcze? Tak się zastanawiam. Trzeba by było wziąć jakieś może inne litery. Inne litery, jeżeli <laughs> chodzi o kolejne marki mainstreamowe. Czy coś z Yves Saint Laurent bym wskazała, czy coś z Guerlain, z Givenchy? Jest bardzo dużo słodkich zapachów w tych markach, ale to nie są takie słodkie zapachy, które ja bym tutaj wskazywała. Z Lalique coś słodkiego. Rouge Bon Rouge już zniknęło z Douglasów. Nie wiem, jak z dostępnością do Corsa w Douglasie, ale do Corsa ja bym wyróżniła tego tuberozowego, klasycznego. Chyba już nie ma za bardzo dostępności. Słodycz też zaznaczoną ma ogródek ten nowy, ten z pistacją, z cytryną, ten Synter z Hermesa, więc można by to było tutaj dać.
Słodkość, a jednak się stacjonarnie pojawia. Taką wesołą słodkość, optymizm, słodycz. Soleil. Już nazwa wskazuje, Soleil. Z Lalique. Jak dobrze kojarzę, to Soleil to będzie jako samo po prostu słońce, czy to będzie jako przymiotnik? Nie wiem, bo jeszcze jest ensoleillé. To się pojawiło w jednym z zapachów Sary, a ja Ensoleillé znam bardzo dobrze z przepięknej perełki Bisou Min, których to jeszcze troszeczkę mam. A to jest marka, która kiedyś była dostępna w Sopockim Stru, tam na wyłączność. A w ogóle a propos, może być osobny film taki, żeby w tytuł dać tę informację, ale Trójmiasto, konkretnie Sopot, będzie miało drugą perfumerię niszową. Otwarcie w niedzielę. Tą niedzielę. Ja pewnie wpadnę w tygodniu, już właśnie rozmawiałam z właścicielem, bo informacja właśnie też była od niego, że właśnie ja raczej w tygodniu podskoczę, bo jestem ciekawa zapachu Galimard, na przykład tam będą. Ta perfumeria działała online, a od niedzieli będzie działała stacjonarnie. No ja niestety w niedzielę się tam nie wybiorę, dlatego że my zwykle mamy sobotę, niedzielę, poniedziałki wolne, więc te dni mi odpadają u mnie bardziej tak w tygodniu. Więc będzie, perfumeria się nazywa Senteur de Grasse, chyba tak to się wymawia. Nie ma za dużo marek, nie ma za dużo asortymentu. Z takich marek, które ja koniecznie chcę poznać, Galimard. Albo Galimard, nie wiem, jak to się wymawia. W każdym razie ja już tę markę trochę poznałam, miałam styczność z tą marką, miałam trochę próbek, nie próbek, ale tam jest szeroki asortyment. Także taki to przegląd mainstreamu słodkiego, aktualnego, którym warto się zainteresować. Oczywiście dawajcie znać, czy któryś z aktualnych zapachów mainstreamowych w różnych miejscach mainstreamowych, z zapachami mainstreamowymi, czy któryś jest szczególnie wart uwagi z takich słodkich, to oczywiście też sprawdzę. O, nadal się gdzieś pojawiają testery Escada Magnetism. I ten zapach ma słodycz i ma owocowość trochę porzeczki i jest duża zbieżność z Armani Sì, ale to Escada Magnetism była pierwsza i ona wypada lepiej względem Armani Sì. A jeszcze dodam, że Escadą to tak różnie jest. Te dawne to były świetne zapachy. Te dawne limitowanki, te naprawdę dawne, dawne, sprzed 20 lat. Później to poszło w stronę, jaką poszło, natomiast ta Escada Magnetism, która nadal się utrzymuje, ma słodycz, ale jest też ten kontrast tej porzeczki i w zestawieniu z aktualnymi zapachami słodkimi, również z porzeczką i chociażby Sì i tak dalej, to po prostu jednak mimo wszystko, gdzie Escada poszła w gorszą stronę i jest dużo takich sobie zapachów w Escadzie aktualnie, to jednak ta Escada Magnetism broni się bardziej niż Armani Sì.